Z nami Big Majk, witam serdecznie.
Cześć, hej.
Big Majk, no Michał, spodziewaliśmy się Cię widzieć na siłowni, a tutaj gym, Vergi Gym.
A ja zawsze byłem fanem tak na dobrą sprawę, ale zza szkiełka, jeśli chodzi o sporty walki, jeśli właśnie chodzi o boks, czy tam szeroko pojęte MMA. Pamiętam, wiesz, jak wstawałem jeszcze w 2000 roku na walkę chociażby Tysona z Gołotą, tak, czy na inne walki, a od dawna śledzę wszystkie takie nasze branżowe federacje, typu właśnie KSW, uwielbiam tą federację ACA, śledzę dużo portali, tak, staram się być na bieżąco z niektórymi zawodnikami, znam się osobiście, kibicuję, podziwiam i zawsze mi się to podobało. Nawet jak byłem młody, to przez jakiś czas trenowałem Shotokan, tak, natomiast miłość do żelastwa cały czas u mnie wygrywa. Natomiast nie widzę przeciwwskazań w tym czasookresie, który jest teraz, kiedy ja jestem, powiedzmy sobie, na dodatnim bilansie kalorycznym, kiedy mam trochę więcej estrogenu, stawy lepiej działają, żeby sobie raz na 2 tygodnie przyjść i trochę inaczej się poruszać. I właśnie tak tutaj w Verge Gym wraz z trenerem Pawłem śmieszkujemy sobie troszkę, bo można, bo powiem, że to tak wygląda, tak? Nigdy nie będę jakimś zawodnikiem, ale też nie widzę problemu w tym, żeby się poruszać. Rozumiesz, to jest tak jak jazda na rowerze, tak jak pójście na basen popływać i tak dalej. To jest forma rekreacji dla mnie. Tylko i wyłącznie, no.
Mówisz, śmieszkujemy, ale tu ciosy ciężkie padają, także żartów nie ma.
No bo gdzieś nam się ten taki samczy instynkt włącza, mi się wydaje. Rozumiesz, Paweł jeszcze prowokuje, lubi na sam koniec, wiesz, przykręcić śrubę. Dobrze, że mnie tu nie wyzywa od takich, a nie innych na sam koniec. Ale wiem, że na przykład jakbym miał sam robić trening, to nie wycisnąłbym z siebie tego, co Paweł na mnie wymusza wręcz, drąc się na mnie po prostu na sam koniec, tak? Jak ja sobie myślę, dobra, jest ostatnia dziesiątka, na przykład lewy, prawy, prosty i po tej dziesiątce są jeszcze 3 kolejne dziesiątki, rozumiesz? I ja wiem, żebym tego nie zrobił, ale z Pawłem to robię. No i te ciosy, ta automatyka, jak w każdym sporcie, do pożygu uczysz się, nie wiem, serwisu, kurde, jak jesteś, nie wiem, jak grasz w tenisa, tak tutaj do pożygu uczysz się tego lewego, prawego, aż w końcu one jakoś tam zaczynają wyglądać.
Powiedz, ze sportów walki, który najbardziej Ci odpowiada, bo wiadomo, mamy teraz wybór ogromny, tak? MMA, boks, kickboxing, walki na gołe pięści, co Cię najbardziej kręci?
Wiesz co, że jak weszły te nowe federacje na gołe pięści, to gdzieś to mi się najbardziej podoba. Tym bardziej, że to jest tak trochę jak w kulturystyce. Widzę, jak zachowują się ze starej gwardii zawodnicy, którzy nie wybierają, którzy nie tworzą fikcyjnych tych rankingów, którzy nie odmawiają walk i tak dalej. I podoba mi się ta chłodna, zimna kalkulacja tych chłopaków, którzy są na przykład w tej federacji gromda, tak? Bo oni nie szukają sobie wymówek, oni idą na żywioł, tam naprawdę się krew leje. Oni potrafią niektórzy przyznać rację, znaczy nie rację, tylko No, że jak ktoś tam zostali pokonani, to nie mają z tym problemu, potrafią też fajnie przegrać. Oczywiście zdarzyło się na ostatniej gali, że jeden chłopak też nie potrafił jakby swojej przegranej dźwignąć, ale słuchajcie, nie wymagajmy też od takich chłopaków nagle, że oni mają być wirtuozami savoir-vivre przed kamerami i mają się wypowiadać i tak dalej. Jak chcecie sobie inteligentnych ludzi i fajnego wypowiadania się posłuchać, to sobie włączcie kanał, nie wiem, profesora Miodka, a tutaj jest mordobicie, no to jest mordobicie.
No, tym bardziej, że nawet w profesjonalnych organizacjach jak KSW widzimy czasami, że zawodnicy topowi nie potrafią udźwignąć, widzieliśmy na ostatniej gali, prawda?
Tak, mhm.
Więc to
To chyba mówisz nawet o tej Torres kontra Parnas, gdzie prześlizgał głową
też, ale też Musajew, tak? Ta sytuacja po walce.
ta sytuacja też po walce. No to wiesz, to nerwy puszczają, ale ja uważam, że jak jesteś ambasadorem danego sportu, to się zachowuj. Ja czasami też, wiesz, miałem takie sytuacje, jak na przykład w roku ubiegłym. Miałem bardzo zły sezon, nie wyszło mi, byłem piąty dwa razy. Co prawda na Mistrzostwach Europy byłem piąty, ale pamiętam, że nie miałem ochoty wychodzić do kolejnego porównania, nie miałem ochoty wychodzić w ogóle do dekoracji, ani do układów dowolnych, ale pomyślałem sobie, nie, dumę zachowaj do samego końca, wychodź z uśmiechem na ustach, nie rób, wiesz, nie rób wiochy po prostu, tak? Trzeba być świadomym tego, patrzą się na ciebie, wiesz, kamery i tak dalej, a poza tym możesz być mistrzem, dopóki nie zrobisz jakiegoś czegoś złego, rozumiesz? Czyli zawsze ja wolę, żeby mnie pamiętali z tych pozytywnych stron niż z jednej negatywnej, na przykład, bo tak jest, nie?
Jak Marek Piotrowski mówił, że dopóki walczysz, jesteś mistrzem.
No wiesz, a komuś się noga pośliźnie albo zrobi coś, co mu zakrzywi PR, nie będzie znany z tego, że on był świetnym tym, tylko że dał ciała na tej i na tej płaszczyźnie, no nie?
Tutaj wymieniłeś gromda, czyli bardziej stójka cię pasjonuje.
Bardzo mi się podoba stójka, aczkolwiek wiem, przynajmniej mi się tak wydaje, że ja bym był lepszym grapplerem, parterowcem. Zawsze jak byłem młodszy, to wielokroć brałem udział w jakichś takich amatorskich zapasach, dużo cięższych, dużo większych chłopaków kładłem tam na łopatki, bo to tylko wtedy o to chodziło. Wiem, że też nie mam w ogóle warunków do tego, żeby być stójkowiczem, bo mam krótkie rączki, wiesz, krępy jestem, dużo ważę, zaparzam się. Co ja mam za zasięg w tych rękach? No nie w budce telefonicznej to mogę komuś tam zrobić krzywdę, nie? Tak się śmieję. Natomiast Paweł tutaj, trener, jak już sobie trenujemy, to próbuję właśnie dostosować moje jakieś atuty w stosunku do mojego, no do mojego ja, do tego, jakie mam właśnie, do moich warunków, o, może tak.
Masz pewnie niski środek ciężkości, więc byłbyś dobrym judoką pewnie.
Zawsze nigdy nie miałem problemu właśnie z takimi rzeczami typu koordynacja, jakieś salta, jakieś, wiesz, szpagaty, jakieś fiflaki. Dalej to robię, nie ma żadnego problemu. Myślę, że na 120-parokilowego chłopa uważam się za sprawną osobę. Pamiętam, jak próbowałem, byłem na treningu grapplerskim, takim, znaczy ja nawet nie umiem tego nazwać, bo to nie jest moja dziedzina, ale parterowym, właśnie z zawodnikiem KSW dwukrotnie.
Z dużo szczuplejszym ode mnie zawodnikiem i dobrze się bardzo czułem w tym parterze, wiesz? I tam też miałem zadaniówki i sobie z tymi zadaniami radziłem, mimo że to były moje pierwsze dwa razy. No ale czuję to, wiesz, mam właśnie dobry środek ciężkości, potrafię dobrze zgnieść tego zawodnika, czuję, gdzie, jak się ustawić, myślę, że tak intuicyjnie, nie? Zawsze to było związane z tym może, że właśnie jak byłem zawsze dzieckiem, to nie było problemu, żeby, nie wiem, przejść po jakimś płocie na jednej nodze, wiesz, dalej zrobić, nie wiem, na przykład przysiad na sztandze na jednej nodze, tak? No jest ta koordynacja, nie? Ale to też musiałbym bardzo, bardzo długo się uczyć, żeby cokolwiek z tego było, nie?
No imponujące, bo nie wyglądasz, jesteś tak duży, że po prostu <laughs> trudno sobie to wyobrazić.
Ale są takie materiały na YouTubie, czy tam gdzieś u mnie na moich mediach, gdzie są pokazane rzeczy, na przykład jak robię, nie wiem, kickflipa na deskorolce, jak robię salto do tyłu, jak robię szpagat na jednej nodze, znaczy jak robię ten przysiad na jednej nodze, wiesz, na takiej sztandze. Można sobie zobaczyć, nie? Sam się dziwię czasami, ale to jeszcze gdzieś zostało, ta sprawność, no.
Jednym słowem, lubisz wyzwania? Przyjdzie kiedyś czas na wyzwanie w sportach walki?
Ja generalnie się na to nie zamykam, natomiast będąc szczerym ze sobą na dzień dzisiejszy, bo ja zawsze patrzyłem się na to na tej zasadzie, że głupio by mi było wziąć udział, dopóki się nie pojawiły te freakowe, takie durne, śmieszkowe federacje, gdzie nie biorą w ogóle zawodników, którzy są zawodnikami, ale do tej pory nie wziąłbym udziału w takim przedsięwzięciu z tego tytułu, że widzę jako sportowiec, jakby nie umiałbym sobie na siebie popatrzeć, sobie w oczy, że na przykład wzięli mnie do jakiejś federacji albo zgodziłbym się, to nie mógłbym popatrzeć się tym prawilnym, prawdziwym zawodnikom w oczy, którzy pewnie, nie wiem, zarabialiby dużo mniej, a zostawiali. To tak wiesz, jak ja 20 lat spędziłem na siłowni i przychodzi ktoś z zewnątrz, rozumiesz, zgarnia nagle wszystko, nie umiejąc nic, bo jest na przykład popularny i tak dalej. No mnie by to gdzieś tam, wiesz, i to drażniło i to na tej samej zasadzie. Natomiast jeżeli chodzi o freakowe takie federacje, to się na to nie zamykam, aczkolwiek żeby być w zgodzie ze sobą, to ambicje sportowe mam inne. Ambicje sportowe są takie, żeby dalej być dobry w tym, w czym jestem, bo ja staram się być dobry w kulturystyce. I powiem Ci tak, że jeżeli na coś pracujesz 20 lat, to tego nie zaprzepaszczaj. A mi się wydaje, że może będzie taki moment, że zmienią mi się priorytety, bo czasami już miałem dosyć tej kulturystyki, a tu nie powiem, jest coś nowego, to jest coś przyjemnego, to jest dla mnie świeże. To tak jakbym pierwszy raz przyszedł na trening na siłownię i mi się chce to robić. Ja wiesz, ja do Pawła dzwonię, czy możemy zrobić chociaż raz w tygodniu, nawet pół godzinki, żeby on mnie tam dojechał, bo mi nie chodzi o to, żebym ja, rozumiesz, był najlepszym zabijaką, ale podoba mi się to, że zmęczę się, że tlenowo mnie Paweł dojeżdża, tak, że te VO2 max moje jest na skraju, że ja czasami leżę, patrzę się w sufit i coraz lepszą kondycję, chociaż mam tą ruchomość i to mi się bardziej podoba, wiesz?
Natomiast no nie wykluczam. Dwa, biorąc pod uwagę dzisiejszą sytuację, czyli to, że nie jest, że mi na przykład, wiesz, też poczułem tą pandemię na sobie, na swoim biznesie i tak dalej. Pod kątem biznesowym, dla pieniędzy, czemu nie? Mógłbym to zrobić, ale chciałbym jeszcze, wiesz, inne ambicje sportowe spełnić chociażby w tym roku.
Ale jednym słowem, jak przyjdzie ciekawa oferta, to rozważysz.
To jest tylko i wyłącznie kwestia kasy. Dlaczego? Dlaczego nie? A dwa, ja wiem, jakim jestem człowiekiem i wiem, że jeżeli już by było coś przyklepanego, to ja wiem, że ja bym po prostu mieszkał na sali treningowej, zaprogramowałbym się, musiałbym swoje słabości, wiesz, gdzieś zostawić, bo ja jestem jeszcze taki, że ała, tutaj mnie coś boli, to przestańmy. Wiesz, boję się z tego tytułu, że jedna głupia rzecz może mnie wykluczyć i to, a tutaj trzeba by było, wiesz, ten swój taki dyskomfort i tą strefę komfortu zamknąć jakoś i po prostu na 100% się poświęcić temu sportowi, nie? Czyli wtedy to by było prawdopodobnie jakieś MMA, no.
Fame MMA pewnie, bo FFF trochę ucichło, niestety.
Tak, FFF ucichło, ciekawie było, podobały mi się walki, tym bardziej, że tam kolega też walczył, który miał bardzo krótki staż i uważam, że jak na tak krótki staż Radek Słodkiewicz się bardzo dobrze pokazał, ale to jest moim zdaniem broń obusieczna. Ja nie jestem atencjuszem, który na siłę się tam pcha, tym bardziej, że jest duży hejt na kulturystów, wiesz, którzy nagle się pchają do sportów walki. Do tej pory mieliśmy kilku takich, powiedzmy sobie, osób związanych z tym naszym światem fitness, które nie za bardzo się popisały. Niektóre się nie popisały umiejętnościami i zostały po prostu zgaszone jak kiep i myślały pewnie, że im to dobrze wyjdzie, że słuchaj, że rozbłysną, będzie super, a dostali takiego klapsa, że zniknęli po prostu z social mediów, nie ma o nich nawet wzmianki, zniknęli, rozumiesz? Inni też nie, moim zdaniem, też nie zabłysnęli intelektem i przylepili nam, kulturystom, tą łatkę, która nie jest prawdziwa, że rozumiesz, że czasami po prostu jak któryś tam z chłopaków, ja nie będę mówił, który coś powiedział, to ja siedząc po drugiej stronie przed telewizorem mówię sobie, Boziu drogi, co się dzieje? To jest nieprawda, nie? No i też trochę bym się lękał tego, ale potem sobie myślę, wiesz, że tak na dobrą sprawę patrząc na realia, to liczy się na koniec dnia twój utarg. Nie? Jak to by się zgadzało, to czemu miałbym nie wyskoczyć w takiej formule kiedyś.
Pewnie. Ja też dodam tutaj, że to rzeczywiście tak jest. Wy macie, kulturyści macie tak niesamowitą wiedzę o odżywianiu, o w ogóle anatomii. Paweł też często mi o tym mówi tutaj, trener, Paweł Jędrzejczyk, no, że jest się czego od was uczyć.
No, ja uważam, że jeżeli w czymś partycypujesz, ja lat prawie 20, a od 10 tak naprawdę świadomie prowadzę ludzi, wiesz, na bazie których też mam bardzo duże doświadczenie. Potrafię rozczytać kogoś i ułożyć kogoś w sekundę, jeżeli mam wyniki badań, mam dosyć dużą wiedzę, znaczy nie mogę powiedzieć, że dosyć dużą wiedzę, bo dużą wiedzę to mają naprawdę, wiesz, wyspecjalizowani lekarze, ale dużą praktykę i I muszę wiedzieć, co się z czym je, żeby swój organizm dobrze prowadzić, żeby profilaktykę dobrze prowadzić. Zresztą cały ubiegły rok i 2 lata wstecz też prowadziłem kursy żywieniowe, gdzie miałem wykłady żywieniowe po 6 godzin, wiesz, raz w miesiącu. Radzę sobie z tym, muszę być na bieżąco. Dużo uważam, że pomaga mi to w tym, żeby moja kariera jeszcze długo trwała, bo w wieku 35 lat ja dalej nie mam żadnej kontuzji, świetnie się czuję, gdzie kiedyś 35-latek kulturysta lub trójboista to już był emeryt, cały w kontuzjach i tak dalej, nie? Więc ta wiedza musi być taka chociażby podstawowa, której wielu ludzi nie posiada, a powinni mieć no, z tego tytułu, że trenują i obciążają ten swój organizm, nie?
Wspomnieliśmy Radka Słodkiewicza. Do Pawła przychodził też Piotr Piechowiak, już jest po dwóch walkach. Jak oceniasz jego występy?
No, ja nie jestem specjalistą, ciężko mi się, nie umiem, znaczy ja lubię Piotrka oglądać, wiesz, bo Piotrek jest bezkompromisowym facetem, jest też moim dobrym kolegą i tak nawet się śmiałem, że gdybym ja zasilił kiedyś może szeregi tej federacji, to nie chciałbym się bić z nim na przykład, bo go lubię i to się tak gryzie, ciężko byłoby mi się z kumplem, wiesz, zmierzyć. Natomiast jak na taką federację, wiesz, śmieszkową, freak fightową i na staż Piotrka, który tam chyba wynosi rok, to w tej ostatniej walce on taki przekrój pokazał, bo i tam trochę się pobił w stójce, udusił chłopa na sam koniec, trochę było tego parteru. No już chyba wiedział bardziej, co robił, nie? Myślę, że też dźwiga tą presję, bo Piotrek jest też pracusiem, to się tak wydaje, każdy, kto wchodzi do tej klatki, no to musi się mierzyć z ogromnym stresem, podejrzewam. I myślę, że to połowa rzeczy wyuczonych nagle rozumiesz, gdzieś ucieka i masz po prostu, jesteś we mgle, nie wiesz, gdzie jesteś, nic nie słyszysz, adrenalina buzuje. Można się moim zdaniem na minę wbić straszną za pierwszym razem. Nie umiem ocenić Piotrka, no bo ja nie mam oka fachowca, tak? Nie jestem żadnym znawcą i nie będę się wypowiadał, że jest super tu i mógłby coś zmienić. Lubię, jak walczy, niech walczy. Moim zdaniem ma do tego charakterek i ma dobre też chyba, jak na konia takiego, to też ma dobrą wydolność, mi się wydaje. Oczywiście mówimy tu o wydolności chłopa, który się bawi w to od roku. Tak, bo zaraz się ktoś będzie napinał, jak będzie czytał ten wywiad, no jaką on ma wydolność, ten i ten by go zmiótł w 3 sekundy. No to normalne, tak? Ale jakby Piotrek 15 lat trenował, no to byśmy inaczej rozmawiali. No.
Jasna sprawa. Słuchaj, spekuluje się, że być może Piotrek zawalczy z Popkiem. Myślisz, że jest gotowy na takie starcie?
Ja Popka miałem okazję poznać osobiście. Piotrka też znam już jakiś czas. I co? I no, Paweł ma to kowadło w ręce, tak? I ponoć się teraz, mówimy o Popku, ponoć się teraz wziął za siebie, obserwuję też jego social media, widać, że on ciężko pracuje, ale ja nie wiem, jak u niego z psychiką, czy to jest chłop, który idzie po wypłatę, czy on naprawdę ma w sobie tego Popka, który w Anglii w 2009 czy 2008 roku bił się w tej gali brytyjskiej, gdzie było widać, że on jest tam, rozumiesz, taki No naładowany tą agresją, że on chciał się bić i urwać komuś głowę. No słuchajcie, do Mariusza Pudzianowskiego wyjść tako po 4 latach czy 5 latach melanżu i go jeszcze usadzić tak, że przyklęknął na chwilę, bo gdzieś go tam trafił tym swoim kowadłem, to o czym świadczy? No uważam, że jest niebezpieczny, ale no nie jestem ciekaw, jak jego głowa, charakter, tak? Czy on się nie, czy na przykład nie przegra przez cardio swoje, które nie było za dobre. No bo to każdy laik może zobaczyć, że prawda, no tam po pierwszej rundzie już go nie było. Tlenowa, a Piotrek ma lepszą chociażby tą wydolność. Ale to tak jak mówi trener Paweł właśnie, że najpierw musisz mieć jaja, żeby się bić, musisz to chcieć. To jest moim zdaniem podstawa, bo jak jesteś takim, wiesz, lebiodą, który się boi, nie ma tego zacięcia, to nie jest dla ciebie sport. Ja na przykład jak stałem na bramkach i to akurat śmiejemy się, bo z Pawłem staliśmy w tym samym klubie, tylko ja akurat po Pawle, po jego kadencji, to ja nigdy się nie bałem pójść w zadymę, ale też się w nią nie pchałem specjalnie, ale jak już było dobra, no to trzeba było działać, no nie? I pierwsze to jest to, dwa to jest cardio, a trzy dopiero to są jakieś tam moim zdaniem Pawła umiejętności takie stricte, no.
No proszę, czego ja się tu dowiaduję, trener Paweł na bramce i ty też, cholera.
A to było bardzo dawno temu.
<laughs> Duet marzeń. Szkoda, żeście razem nie stali.
No to wiesz, jak to by było, ja bym prowokował, a Paweł by pewnie później wyjaśniał. <laughs> Bo do mnie nikt nie podchodził. I się tak śmieliśmy nieraz, że zawsze było tak, że ten szczuplejszy musiał się sprawdzać, a koks to rozumiesz nic nigdy, bo się bali, bo to przyroda, nie? No.
Słuchaj, trzymasz świetną formę, taką, no praktycznie jesteś gotowy chyba na zawody nawet, można powiedzieć.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Natomiast pierwszy raz mam dobrą wyjściową do robienia formy. Czyli w okresie off-season, gdzie nie trenowałem miesiąc, nawet nie byłem na żadnym treningu, wiesz, ze wszystkiego sobie tam pozwalniałem, piwko sobie piłem i się dobrze bawiłem. Nie zapuściłem się tak, czyli od mojej wagi powiedzmy sobie na zawodach przytyłem tylko 10 kilo, tak, czyli tam ważę ze 122, tam na zawodach miałem 110, 111, więc mam lepszą wyjściową do robienia formy. Szybciej tą formę zrobię z mniejszymi ubytkami energetycznymi, wiesz, zdrowotnymi i tak dalej. To jest podstawa. No.
Okej, a to ile czasu potrzebujesz, żeby się przygotować na zawody, jak się pojawi okazja?
No teraz jest tak, że robimy jak najbardziej spokojnie przygotowania i nie mamy deadline'u w tym roku, bo w tamtym roku popełniliśmy z trenerem tam taki błąd właśnie, że mieliśmy wytyczoną datę, pod którą robiliśmy formę. Ta forma powiedzmy sobie przed tą datą już była na 90%, nagle odwołali zawody z tytułu, wiesz, tego, że była pandemia. I te przygotowania poszły w las. A ja i zamiast odpuścić w czerwcu, To przeciągnąłem te przygotowania do października i ze złą formą, zajechany, przemęczony, niepotrzebnie w ogóle wychodziłem na te zawody. Nie? I myślę, że w sezonie, myślę, że czerwiec, lipiec będę gotowy na 100%, ale się nie śpieszę w ogóle. Na spokojnie.
Wspomniałeś tutaj swoją wagę 122 obecnie. Gdybyś, dajmy na to, dostał propozycję walki, jak myślisz, jaka byłaby optymalna dla ciebie waga, tak żebyś czuł się dobrze w walce?
No to się tak paka 35 i wjeżdżam. <laughs> Minuta, rozumiesz? W minutę musiałbym sprawę załatwić, bo potem już ciężko by było. Myślę, że to na sorze bym wylądował, ale to znokautowałby mnie swój tlen chyba.
Masz doświadczenie z bramek, także szybko by poszło.
No tak, bo to wiesz, to było tak, że jak w minutę kogoś nie obrobiłem, to było KO na mnie. No, taka prawda, nie?
Ale nie zdarzyło ci się.
Zdarzyło mi się. Nie, zgasło mi dwa razy w życiu, mi zgasło światło, ale to tak mi zgasło, że porządnie, wiesz. No raz trafiłem na boksera, który mi wypunktował, oślepił mnie na oczy, zamknął mi, rozumiesz, oczy, ja oślepłem i po prostu było po mnie. Potem przyznał, wiesz, no, że tam x lat już boksuje, śmiał się ze mnie, nie? A ja byłem 20 kilo cięższy od niego i rozumiesz, tu pach lewe oko, tu pach prawe oko, psychika już, wiesz, była już w polu, no i po mnie.
Ale po takich doświadczeniach to ty jesteś gotowy właściwie, żeby się spróbować w sportach walki.
Wiesz co, nie wiem, bo ja mogę tutaj mówić tak i owak, a wejdę do klatki, rozumiesz, i mogę mieć miękkie nogi. I ja nie będę tutaj mówił tak, jak wiesz, większość napinaczy, że ja jestem gotowy, że tutaj rozjebię komuś coś, bo nie wiem, jak ja się zachowam. To jest inna specyfika. Ja od lat, wiesz, startuję w samych gaciach przed ogromną publicznością, tak? Ale nie wiem, jakby było w klatce, wiesz, czy by mnie trema nie zjadła, czy by mnie nie zjedli dookoła ci ludzie, presja jakaś, nie? Czy bym słyszał w ogóle narożnik? Nie mam pojęcia. Nic nie będę tutaj, wiesz, wolę nie dopowiedzieć, niż powiedzieć coś, co potem będzie zweryfikowane i obrócone przeciwko mnie.
W każdym razie kontynuuj tą przygodę tutaj ze sportami walki, no i mam nadzieję kiedyś cię zobaczyć w jakiejś walce, no bo na pewno byłaby to wielka przygoda, chyba sam to wiesz.
Wiesz, dla mnie to też by była zarąbista przygoda, bo ja nie ukrywam, że ja zrobiłem w swoim sporcie to, co chciałem, mam te tytuły, które chciałem. Udało mi się zrobić tego mistrza świata w kulturystyce, dołożyłem do tego mistrza Polski w trójboju, więc już jest okej. A wiesz, a jeszcze mieć jakąś wygraną walkę kiedyś i jeszcze się na końcówce, bo mam teraz 35 lat, więc nie jest jeszcze za późno, żeby się czegoś nauczyć, wiesz, w sportach uderzanych i spróbować się w czymś innym. Ja bym to jako challenge, jako wyzwanie typowo potraktował. Kto wie? No nie zamykam się na to, nie?
No to czekamy na ofertę od Fame MMA. Dzięki.
<laughs> O, dziękujemy, zobaczymy, jak finalnie będzie, no. Dzięki.